Trener Marcin Orlik, panie trenerze, można już gratulować Mistrzostwa Wielkopolski po dzisiejszym meczu?
Jeszcze nie, jeszcze mamy jeden mecz do zagrania i yy, można się cieszyć ze zwycięstwa, z dobrym, z bardzo dobrym zespołem, z aktualnym mistrzem Polski yy, i tutaj na pewno są powody do radości, ale na pewno nie z mistrzostwa. Musimy wyjść i zagrać trzeci dobry mecz.
Chyba sportowo wyglądaliście lepiej. Po prostu graliście równo, mniej własnych błędów. Tak to wyglądało przynajmniej z boku.
Tak, i też na pewno atak u nas bardziej się rozkładał. Tam głównie gra opierała się, opierała się na przyjmujących, więc tutaj zdecydowanie to. No i bardzo dobrze broniliśmy. Mocne, mocne strzały, mocne ataki podbijaliśmy i mogliśmy z tego grać kontry.
Czy to był najsilniejszy możliwy skład Energii Kalisz, czy ona ma coś jeszcze na zapleczu pochowane na, na, na dalsze szczeble Mistrzostw Polski?
Myślę, że na dalsze szczeble będą wzmocnieni kadetkami z S M S-u rozgrywająca, która gra w zespole seniorskim, prawdopodobnie wzmocni, więc yy, będzie bardzo silny zespół na finały.
Jaki plan na jutro? Troszkę luzujemy, czyli ogrywamy trochę, trochę kwadratu, czy jednak cały czas silna, najsilniejsza możliwy skład?
Na pewno pojawią się, pojawią się rotacje w zespole. Yy, inne dziewczyny też dostaną szansę gry, ale wychodzi, cel jest ten sam. Wychodzimy po zwycięstwo i tutaj yy, nikt nie wchodzi, żeby grać dla, dla samej gry, tylko yy, musi trzymać się założeń taktycznych i grać dobrze przede wszystkim.
Dobrze, dziękuję bardzo, powodzenia jutro.
Dzięki.